Siemaneczko, witam Cię serdecznie. Ostatnio skończyliśmy sobie bodajże taką wstępną integrację z Cloud. Dziękuję Ci serdecznie za okazaną pomoc i wsparcie. Kod odcinka jak zawsze dostępny w serwisie Patronite. Link oczywiście w opisie. A teraz zapraszam Cię na seans. Jeżeli przyjrzymy się naszej rejestracji wewnątrz Registration Fragment, no to ona działa, tak? Tworzymy sobie użytkownika za pomocą tej pięknej funkcji. No i tyle. Ale to tworzy tylko użytkownika wewnątrz Authentication. To oznacza, że Cloud nie ma pojęcia, że jest jakiś nowy użytkownik, a więc nie tworzy mu osobnego dokumentu. I właśnie tym musimy się teraz zająć. No to co? Tworzymy sobie Registration View Model. E, podczepiamy sobie do naszego fragmentu, jak widać ładnie tutaj, przez delegację. E, no i co? Przechodzimy sobie do Firebase Repository, bo oczywiście wszystko musi jakby przez to repository przechodzić. E, fun create new user.
It's not a game, it's a rage thing.
Dobra, testujemy. Wyloguję się, wejdę z powrotem. Zarejestruj się, wpiszmy cokolwiek. Małpa jeden kropka com, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To same hasło, te same hasła. Przejdźmy sobie do tej bazy. Mamy tutaj users. I daję zarejestruj się. Jak widać, jest tylko jeden użytkownik jak na razie. Zarejestruj się. I boom, jest drugi. E-mail się zgadza. Te nazwy się pokrywają. I dokładnie tak, jak powinno być. A więc w ten sposób utworzyliśmy sobie nowego użytkownika w Authentication oraz wewnątrz naszej bazy danych. Kolejna rzecz, no to wypadałoby zrobić tutaj aktualizację imienia i nazwiska po naciśnięciu przycisku Submit.
No to piszemy oczywiście wewnątrz repository. Wykorzystujemy tutaj mapę oczywiście. Jest to traktowane w ten sposób, że znajdujemy sobie kolekcję user, znajdujemy naszego e, użytkownika, następnie aktualizujemy, aktualizujemy dane w postaci mapy, czyli mamy mapę string od stringa, więc pierwszy po lewej stronie jakby nasz string, tak, no to jest wartość pola, sorry, nazwa pola, po prawej jest wartość pola, czyli jeżeli patrząc na nasze dane, to byłoby na przykład name, to jest jeden string i jest w parze z na przykład Andrzej, tak? My aktualizujemy i name i surname, czyli podajemy name, wartość, surname i jakąś tam wartość, którą użytkownik pisze. I jak zawsze powtarzam, teraz propagujemy dane dalej, czyli z profile view model musimy utworzyć jakąś funkcję. No i na koniec musimy te dane dostarczyć, czyli do profilu przechodzimy tak, to możemy zamknąć, to sobie pozamykamy, no bo nie jest to nam potrzebne. To możemy przenieść. Mam taką zasadę, że override są zawsze nad private, czyli najpierw mamy nadpisane funkcje, a potem dopiero nasze prywatne. Odpalamy, testujemy. Wpiszmy sobie i voila, pojawiło nam się imię i nazwisko. I możemy to dowolnie zmieniać.
I proszę bardzo, na dzisiaj to by było tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Mamy już taką pełną infrastrukturę komunikacji z naszą bazą danych. Możemy te dane wysyłać, pobierać, aktualizować, usuwać. Wszystko, co tak naprawdę potrzebujemy, aby współpracować z tą bazą danych. No ale wypadałoby jeszcze jakieś takie zdjęcia dorzucić, no bo fajnie, że znamy nazwę auta, rocznik, ale to, co przyciąga oczy, to oczywiście obraz. I tym się zajmiemy, ale to w kolejnym odcinku, do którego Cię serdecznie zapraszam i do zobaczenia. Cześć!